Jak tam tydzień się zaczął? Ma ktoś ochotę na newsy?
But they lacked vision.
Uroczysty dzień dla fanów surowego World of Warcraft, bo oto dziś rusza WoW Classic. Minutę po północy posiadacze standardowego abonamentu będą mogli stworzyć swoje postacie, ale powtarzając za Blizzardem, uwaga na kolejki. Zainteresowanie jest ogromne, zatem zaleca się wybieranie mniej popularnych serwerów.
And wrongs that haunt us.
Może lubicie się bać? Darzycie nostalgią Blair Witch Project, a do tego dobrze grało się wam w polskie Layers of Fear? Produkcja Bloober Team zyskuje na popularności i jest chwalona przez wielu. Dziś dowiedzieliśmy się, że tytuł wystarczy na 5-6 godzin, ale odpłaci za to mnogością zakończeń. Będzie powtarzanko.
Sir, I'm not gonna screw this up.
Remedy ma powód do radości. Choć w ich Control można będzie grać dopiero od jutra, to większość recenzentów jest zgodna. Twórcy Maxa Payne'a odwalili kawał dobrej gry. Niepokojąca atmosfera, dobrze zrealizowana walka oraz doskonale zaprojektowany świat. Padły nawet słowa magnum opus.
That this land of ours is in the shit.
Zaraz posypią się mody. Kingdom Come Deliverance ma otrzymać specjalnie przygotowany system narzędzi dla moderów. W wywiadzie przeprowadzonym podczas Gamescomu dowiedzieliśmy się, że ów zestaw oficjalnych toolsów ma umożliwić m.in. dodawanie własnych zadań. Czyżby nowy Skyrim?
King of Hungary and Croatia.
Pszczoły. Polska firma Warsaw Game Studios tworzy Bee Simulator, mające rozgrywać się w lokacji inspirowanej Central Parkiem. Sam tytuł mówi wiele, więc do newsa. Będzie to pierwsza polska gra ekskluzywna dla Epic Games Store. Warto wyczekiwać 14 listopada, bo split screen i granie pszczołą czadowo. Jeszcze więcej wątków patriotycznych. W sieci bowiem pojawił się 20-minutowy materiał z rozgrywki w Sniper Ghost Warrior Contracts. Akcja ogrywanej misji dzieje się na terenie Syberii i daje szansę, by spojrzeć na bardzo przyjemne widoczki oraz rozgrywkę nie w stylu Rambo, no bo to snajper jest.